Zobacz, jaka fajna gra na te ostatnie tygodnie roku szkolnego. Na jednej kupce mam różne problemy, które należy rozwiązać. Na przykład musisz opiekować się młodszym kuzynem, jednak nie masz pomysłu na zabawę dla trzylatka. No i z pomocą przychodzi kupka numer 2, gdzie mam różne przedmioty. Są to zupełnie przypadkowe, randomowe przedmioty, które mają nam pomóc ten problem rozwiązać. I w tym momencie rozpoczyna się proces kreatywnego myślenia. Uczniowie z takich trzech zupełnie przypadkowych przedmiotów muszą wymyślić jakąś super zabawę. Uczniowie przy tym uczą się takiego nieszablonowego myślenia, wychodzą poza znane schematy. Przy okazji zapewniają sobie świetną zabawę. Jeżeli przedmiotem, który wylosują, jest dywan, ten dywan może być latający. Jeżeli jest to kuchenka gazowa, to tą kuchenkę można przecież rozmontować, jakiś element wykorzystać do tego, żeby problem rozwiązać, więc generalnie tutaj ograniczać może ich tylko ich własna wyobraźnia. Zestaw zawiera 64 różne pomysły, problemy, które należy rozwiązać i 120 przeróżnych obrazków. Ta gra szczególnie sprawdzi się w takiej pracy grupowej, bo wiadomo, co dwie głowy to nie jedna, ale też może być fajna w parach.